Kochani, Wilanowo, piękna miejscowość, a pani Walentyna mówi: Paweł, to wbijaj na, bi na bigos. <laughs>
O, oczywiście, na kawę i na bigos, oczywiście, zapraszamy.
To, to, ale to nie jest na, na moją cześć, żeby to było jasne. Wy co... Do...
A my nic nie wiemy, my to niespodzianka dla nas taka, pan.
No właśnie, niespodzianka, bo ludzie myślą, że tu czerwony dywan.
No. No.
No, a gotowałyście bigos, bo co macie dzisiaj?
My gotowaliśmy wczoraj bigos, bo jest noc kabaretowa w Mielniku w piątek.
Tak.
I dla nich właśnie gotowaliśmy ten bigos.
O.
Tak, gotowa. O tutaj, o tutaj pan zobaczy w tym garu.
O, ładny wcale.
Weźcie ten karton.
Ty tyle bigosu?
O tyle bigosu, bo to ma być chyba pięćdziesiąt czy ile osób.
O ludzie, to z Wilanowa jak wy popróbujecie.
Tak. Tak, to nasze koło gospodyń gotowało właśnie dla gości na jutro.
Pracuje. Tak.
Jutro ktoś tam przyjedzie z boku.
A ile dziewczyn w kole jest?
Jest dwadzieścia...
O, te wszystkie, co tu widzę, są.
Tak.
Tak, wszystko.
To pani na imię?
Eugenia.
Eugenia, bardzo miło, Paweł. A pani na imię?
Luba.
Luba, pani Lubo. Dzień dobry.
A pana?
A ja Paweł.
A dobrze, dzięki.
Mówił Hulajnoga.
To jutro my mamy, nie, w sobotę Piotra i Pawła po naszemu, bo, bo to, to już był w czerwcu. No.
Paweł, dzień dobry.
Zosia.
Zosia. I...
Ale niespodzianka.
Mu... O, mówią, że niespodzianka, ale ja i herbaty dostanę, i bigosu.
Oczywiście, oczywiście,
<laughs> A gdzie?
Oczywiście, dobrze, dobrze, że akurat tak
dostanie. Tak.
Ja...
wyszło, że tu się spotkaliśmy.
No.
Ja tu nie, nie umrę na tym Podlasiu. Ludzie...
Nie, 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 nie.
Nie, na pewno nie.
Ludzie otwarci, gościnni, wiesz. Nawet były sołtys.
Czym chata bogata?
Czym chata bogata, o...
Tak, tak.
A
Ale fajnie, że pana spotkaliśmy. Naprawdę, super.
ja, ja również się...
I
No, nagrywaj.
No.
A, a u was fajnie, bo wiata jest, można odpocząć.
Oczywiście, u, na, u nas nawet i wyspać się można. Bo mamy kanapy, mamy fotele, mamy koce, wszystko
O.
E, pijesz też
mamy.
W świetlicy,
herbatkę?
Możemy na noc zaprosić, tak?
tak? Nie, to jeszcze... Która to godzina? Słuchajcie, <laughs> ja ledwo...
Jeszcze młoda godzina, za dwadzieścia, za dwadzieścia dwunasta,
Dwunasta.
To stokar ledwo wyjechałem do was <laughs> i ciągle ludzie goszczą.
więcej trochę.
No i bardzo ciężko się jedzie w ogóle.
Ale wie pan co? Tak? Ale wie pan co, że nam w ogóle nawet i sen się nie przyśnił, że pan do nas dzisiaj wpadnie.
O, widzi pani?
Najlepsze niespodzianki są, prawda?
Najlepsze są takie przygody nieplanowane w życiu.
Tak, tak,
To...
A pan kawę, herbatkę?
dokładnie.
A jest kawa rozpuszczalna?
Rozpuszczalne.
Yy, zaraz będzie.
Zaraz będzie.
O, widzicie, to jak nie, to herbatę. Może być minutka, jak jest.
Nawet zaśpiewać możemy.
A,
Jest.
O, a czemu możecie? Bo co?
Aj, a my śpiewamy.
Bo...
Że...
Dzisiaj wieczór, dzisiaj o piątej tu mamy na śpiewy.
Dobrze, i ty idę tutaj Paweł, ja pomieszam jak co.
Yy, mieszaj, a ja pójdę.
Dziewczyny, to byście mogły zaśpiewać jakiś ten?
A ty, tak.
Ja, ja nigdy nie słyszałem, bo wasz zespół jak się nazywa?
Wrzosy.
Wrzosy.
Wrzosy z Wila...
Z Wilanowa.
Wila...
Wilanowo.
No. To
My już, my
Wrzosy.
ile ten zespół istnieje czasu?
już piętnaście lat. W listopadzie już minęło piętnaście lat,
piętnaście lat.
Piętnastolecie będzie.
także my jeździmy na konkursy ukraińskiej piosenki, białoruskiej, yy, polskiej, na dialogach, wszędzie.
I t...
Teraz mamy już, już yy, mamy zarezerwowane, prawda,
Gdzie proszę?
Gdzie proszę?
prawie każdą niedzielę mamy zarezerwowaną, bo już dzwonią.
Ostatnio zajęli pierwsze miejsce i trzecie.
Wy?
Tak, wrzosy.
Tak.
A to wrzosy to nie mogą brać udziału w konkursach, bo wygrywają, wiesz.
<laughs> Nie zawsze są lepsi od nas. My tak z tyłu, ale nie poddajemy się.
Ale pierwsze miejsce było bardzo dobrze i trzecie.
No, wy tak z tyłu pierwsze miejsce. O.
Zgadza się.
Ale potraficie po białorusku też zaśpiewać?
Czy, tak, i po ukraińsku, i, i
No czemu?
O kurczę.
po polsku, w różnych językach.
W
A,
Ja
różnych to nie, nie powiedz.
ale wy, a piękne panie pamiętają, jak na przykład wasze mamy albo babcie śpiewały?
No pamiętamy, czemu nie pamiętamy. Te, te dawniejsze piosenki.
No śpiewali.
Dawniejsze, dawniejsze takie.
Tak, dawniejsze.
Tak, tak.
Tylko że te, tak, no niektóre to nawet zanika,
To to zanika, nie? Zanika.
Zanika już teraz, wie pan,
już tak zaniknie, bo nie ma komu, młodych nie ma.
Komu wy to przekażecie pałeczkę, jak młodych nie ma?
Ale to komu, nie wiem, zginie ta paleczka.
już tu mało ludzi, bardzo. Co drugi dom to pusty.
Kiedyś to było Wilanowo.
Wie, przy każdym, przy podwórku ławka, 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 zawsze dzień dobry, dzień dobry.
Ławeczka, siedzieli fajnie.
A teraz widzisz, nie ma komu powiedzieć dzień dobry. Nie ma komu.
Tak, całą wioskę przyjechali, żadnego ducha, bo aż naraz znikali.
Tak smutno się robi teraz, wie pan.
A moje marzenie, drogie panie, byście mogły część repertuaru to trochę zaśpiewać, żebym...
Smutno.
No to zaraz.
To te panie, bo ja to nie śpiewająca.
Nie, a my w trójkę.
A w trójkę zaśpiewają na pewno. Coś ładnego.
O, ale zapach.
No, pachnie, co nie? Zaraz będzie ciepło, zaraz zje pan trochę.
Ale zapach, dajcie spokój tu. Ja by tu na, na kabarety przyjechał, ale już będę dawno, dawno za Czeremchą.
Ale co? A no.
Bo ja mam taką podróż wzdłuż granicy jadę.
Kiepska ta podróż, to rowerem.
Eee, luba o taka?
Tak, może być.
O!
To dla pana, za to, że do nas wstąpił.
Nie no, gdzie do przesady. O, nie.
No jak to do przesady? Zaraz, poje sobie u nas.
Nie.
Gość w dom, Bóg w dom, tak mówią.
Tak jest.
Mój ten najmłodszy Szymek, jak jeździ ze mną, to ja się pytam tego swojego
Zosia, chcesz herbatę? Zosia, chcesz herbatę czy kawę?
A, syna.
dzieciaczka, syna, czego ty najwięcej dostałeś od babci?
Herbata.
On mówi, czekolady. <laughs>
Bo tak jest.
Babcia zawsze ma czekoladę.
Zawsze musi mieć.
Tak. Musi mieć babcia ten chlebek może na
A wie pan, babcia musi mieć, bo rodzice to trochę...
Pani Walentyno, pani <clears throat> zaśpiewa. Wspólnie razem, żeby taką piosenkę jak wasze babcie czy mamy, taką da dawniejszą jakoś.
Zaśpiewamy jaką ładna. Którą? Zaczekaj, dawniejszą.
Nasza wioska szczęściem wiecia, umielnickiej gminy, tu dobry gospodary, choroszy dziewczyny, tu dobry gospodary, choroszy dziewczyny. Przyjeżdżajte do nas gości, budem ożydати chlibom solju, poczastуjem was u ważnej Chlebom solju poczastують was u każdej chaty. Przywitają, poczastують Wilanowskiej wiości, szczęście dolю podarują, znów zaprosią w gości, szczęście dolю podarują, znów zaprosią w gości. Poliwają powny rumki, częstują, trzymają pieśni wicior, nese w niebo, weresy śpiewają, pieśni wicior, nese w niebo, weresy śpiewają. Mili ludzie, zapraszaję, nas nie ominajte, pospywajte razem z nami, dobre wspominajte, pospywajte razem z nami, dobre wspominajte.
Dziękuję.
Brawo.
Ba- bardzo, bardzo mi się podobało. Będę wspominał tak jak w piosence. Dziękuję za waszą życzliwość, za zespół Wrzosy to petarda. W ogóle macie swoje stroje?
Mamy, mamy, szkoda, że właśnie, ale tutaj mamy zdjęcie.
Mamy.
Y, tutaj mamy takie letnie stroje, jak tutaj na tym zdjęciu są.
O, tak jak, bab- jak babcie takie, bo nie było krótkich, nie?
Y,
Kiedyś, że...
Nie,
no
A no
długie.
nie,
mamy ten, ten.
Nie, no właśnie.
nie, mamy, tak, mamy tu jeszcze,
Tradycyjne jest takie stroje.
Zaraz jeszcze zdjęcia mamy.
tak, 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 tu jeszcze mamy takie inne zdjęcie, bo był taki inny skład tych zespołów, ale niektórzy poodchodzili, jak to wszędzie tak jest. Takie mamy stroje. I bo to z Kazimierza mamy te zdjęcie i właśnie takie ludowe mamy, podlaskie te stroje. Byliśmy w Kazimierzu, te zajęliśmy trzecie miejsce za, za śpiewanie.
Teraz na tych festiwalu kapel?
Yy, nie, nie teraz, to był rok dwa tysiące dwunasty, jak byliśmy, tak.
O, proszę.
Yy, no i także, także kontynuujemy tutaj takie.
Wy co niedzielę jesteście rozchwytywane.
Yy, tak.
Klub Senior w Wilanowie. O, jaka piękna księga pamiątkowa.
Tak.
Ile się pięknych akcji było, co? Przez te wszystkie lata.
To znaczy, tak, tak, bardzo długo już jesteśmy, bo najpierw był klub seniora.
Ile się tego...
Tutaj ubiory takie mają.
A to w Mielniku jest, tak czy nie?
Jest, to znaczy nie, to, to na otwarciu Seniora Plus te
Nie, to nie był... Mhm.
W Wilanowie.
zdjęcie było zrobione.
W Wilanowie.
No, tak, bo z początku był klub seniora,
Tutaj.
W ogóle świetlicę macie fajną i to taka integracja, was jak się spotykacie, coś pichcicie
później był Senior Plus. Tak,
Tak. A no to jako
kulinarnie.
tak.
tutaj?
Warsztaty muzyczne robicie? Gawędy?
O właśnie, ja będę miał zaraz fajne gawędy, bo herbatka już, warsztaty kulinarne.
Tak, robimy i na drutach robimy i wyszywamy.
No wiecie, wasza ta gmina Mielnik to z tych korowajów słynie.
Tak, a my też pieczemy. W tym roku piekliśmy też korowaj i wystawialiśmy właśnie do oceny. Pierwszy, pierwszy raz, ale nasze mamy to dawno piekły te korowaje. I ja właśnie mówię, że na taki nie zanikło, tak, i staramy się, żeby to właśnie trwało dalej.
Bardzo dobrze, że to nie zanikło.
Mhm.
piętnaście lat zespołu. A jest y, właśnie ten pan wam przygrywa na akordy?
Tak, tak, Antoni.
Tak.
I on też jest z Wilanowa?
Nie.
Nie, on jest z Radziwiłłówki, ale dzisiaj właśnie będzie,
Z Radziwiłłówki.
Dzisiaj o, o piątej przyjedzie, będziemy tutaj trenować piosenki.
tak.
Pani Walentyno, bardzo dziękuję za przyjęcie. Bardzo mi miło. W ogóle nie spodziewałem się <clears throat> to przypa- czysty fart, ale tak dużo mam niespodziewanych rzeczy.
Dziękujemy również, że nam tak akurat Bozia dała się spotkać. <laughs> Właśnie, właśnie.
Tak piękna podróż, wie pani, aż...
No, no. Pięknie, naprawdę pan zwiedza świat i różnych ludzi widzi, prawda, czy nie?
O, że...
I spotyka się. Tutaj jeszcze mamy taką, takie pomieszczenie też. Zobacz pan, mamy takie te, nie, do ćwiczeń różne.
Aż się trochę wzruszyłem. Nigdy nie miałem takiego, ale teraz tak jakoś... No, no bo fajnie w naszym tym Mielniku, no.
No, fajnie.
W tej gminie.
Fajnie, fajnie. No i fajnie, że założyliśmy właśnie te koło gospodyń, to i mamy parę groszy i właśnie mamy takie fartuchy już teraz zamówiliśmy, przyszli do nas, bo nasze koło gospodyń nazywa się Złote Kłosy z Wilanowa.
O! Super.
No. <laughs>
Wycieczkę można przywozić do Wilanowa.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
O, to...
Zapraszamy, jak ktoś będzie miał.
Po, po tańcówę by zorganizowali raz, dwa.
Tak, teraz mieliśmy taką dużą imprezę na Zielone Świątki. No i też zespoły śpiewali, a teraz będzie u nas impreza chyba we wrześniu.
<laughs> Grajków, grajków by wzięli, każdy by chciał do Wilanowa jechać.
No teraz będzie impreza we wrześniu, taka większa, będzie Dzień Ziemniaka.
O.
Bo co roku organizujemy właśnie Dzień Ziemniaka.
A ja jestem z Moniką, u mnie zawsze było święto i teraz nie ma, nie? A taki piękny ten...
No, ma, a mam bratanka z Moniek. Taki może zna?
No zależy jak się nazywa.
Dekarz nazwisko.
Dekarz. No zna, znajomy.
No. No, mamy, mamy tego wszystkiego, tego wszystkiego nie da się wystawić. O, tutaj, tak, tak, tak.
Nie da się też opowiedzieć zaraz tego wszystkiego.
I to tak nieprzygotowany człowiek do niczego. O, tyle dyplomów mamy tutaj, <laughs> wynagrodzeń wziął.
Gdzie to same, same dyplomy? W Wilanowie jest jakaś pani coś z rękodziełem, że potrafi piękne cuda na szydełku albo na drutach? Czy coś takiego?
Yy, są, są te kobiety, na przykład ta pani Luba, ona też potrafi coś zrobić.
O.
Yy, no właśnie taka pani przychodzi też do Seniora Plus, która takie chodniki wyrabiała.
Chodniki, tak? I jeszcze teraz zrobi, tak?
Yy, tak. To znaczy teraz już nie robi.
Tam jest, na podłodze tam ma.
Teraz już nie robi, ale ona przyniosła kawałek chodnika,
No bo to trzeba mieć, tak.
I ona tak tkała, tak?
żeby to zostało, tak,
Tak.
Tak, tak.
tak, tak. Ona jeszcze ma nawet w kłębkach te, te chodniki.
Kiedyś to każdy miał chodniki w domu, zamiast
No, no, tak,
Teraz tak.
dywanów, to wie pan, pokoje.
no. I była taka pani, która ona właśnie kapy robiła, dywany, ale już zmarła, nie ma. Ani jednej, ani drugiej, bo i Brykowa robiła, nie?
No nie ma, tak, nie ma,
Takie te dywany.
Kiedyś kołowrotek czy krosna to było taki co, widok normalny.
Tak, tak. Ja, ja mam sama dwa kołowrotki na strychu.
Tak, pewnie.
<laughs> No ale nikt już nie używa tego.
Niepotrzebne, a niech stoją.
No są strony, że jeszcze...
Kołowrotki kiedyś jak zimo, to ludzie tylko tym się zajmowali kobiety.
Tak.
Tak.
Jedno do drugich chodziło i...
Tak, teraz to inne czasy.
To wszystko za, za,
Dokładnie.
A teraz
zanika.
A takie pająki?
wszyscy
A to my robiliśmy.
A to też robiliśmy na warsztatach właśnie. Przyjeżdżała taka pani Ola i robiliśmy z nią właśnie te pająki.
To, to była kiedyś też taka ozdoba? Czy waszych u babci, czy i, i tych, czy...
Nasze bab kiedyś to no pewnie, że to było modne takie.
Tak, tak.
Było?
Pewnie, pod, pod Wielkanoc robili inne, to przeważnie pod Boże Narodzenie. Tu już każdy wieszał tutaj, on się kręci, tak ten pająk powiesi się. U nas tak wiesi przy boku, bo
Pani Lubo, a takie z bibułu firanki, z bibuły.
też robili, ale teraz wycinanki.
Wycinanki, wycinanki.
Pamiętam ja te czasy, że no to kupy, z bibuły wycinane i były wieszane w oknach. No, tak było.
Ojej.
Nie było tak kupić jak teraz, jak chcesz, o już nie podoba się, ta już drugie kupuje.
To takie jaśki wyszywaliśmy.
Tak nie było.
O, na, na, na zajęciach wyszywaliśmy takie jasieczki.
Były inne czasy.
No robimy takie coś, coś tam
Robótki. Co nie
A takie
kroimy, zawsze szyjemy.
być.
makatki, co kiedyś w domach, wiesz, zdrowa woda, czy tam na przykład zimna woda.
Tak.
smacznego.
Je takie makatki.
Jest, są, mają.
Tak. Co ja ugotuję, to nikomu nie smakuje.
<laughs>
Też tak.
Tak. <laughs>
Ja zaraz spróbuję tego bigosu, to ja... <laughs>
Albo świeża woda najlepsza układa, nie?
No,
No.
Takie coś było.
takie było coś.
Świeża woda zdrowia doda.
No.
Tak, i, i zdrowia dla wszystkich, słuchajcie, pie, pie, pięknie.
Tak, na razie, na razie tu super jest.
No. Tak.